Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło dzisiaj witam stałych widzów kanału, bo będą stałe motywy, będą zakupy, będzie motyw miesiąca, będzie motyw roku, czyli takie tematy, które rozumieją i tak łapią w lot stali widzowie, ale nowe osoby również bardzo serdecznie witam. Macie jakieś Państwo pytania, sugestie, zapraszam do komentowania. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. Tak się może przedstawię na początek. Ale oczywiście zaczynamy od stałego motywu, jakim są zakupy. No, zarzekałam się, że w tym roku nie będę nic kupować, ale jak już kupiłam, to powiedziałam sobie, że nie będę kupować, że miałam na myśli, że nie będę kupować dla siebie. Także może to będzie dla Państwa jakieś koło ratunkowe, jak już coś tam kupicie, ale generalnie kupuję rzeczy tanie. Dwa produkty będą takie, powiedzmy, z aukcji internetowej. Nie wiem, jakieś fluidy były w powietrzu i akurat ten produkt o tej nazwie mi się wyświetlił gdzieś tam w proponowanych, no i była to aukcja internetowa i kupiłam. Ale oczywiście nie żałuję, ceny były umiarkowane, nawet w stronę całkiem przyzwoitych, ale wiecie, jak się takich tanich perfum kupuje dużo, to tego też się nazbiera. To od czego by tu zacząć? No może ogólnie od zakupów, które poczyniłam, tak nie dla siebie, na potrzeby widzów. Było o perfumach z Action ostatnio dużo, a właśnie to jest kolejny motyw, który dość często się to u mnie pojawia i może nowi widzowie tak nie bardzo będą rozumieć, o co chodzi. Często chodzę do Action i mam całkiem spory zasób, można powiedzieć, zbiór, <laughs> kolekcja to na pewno nie, perfum z tegoż sklepu, odsyłam do tychże filmów. Ale właśnie pod ostatnim filmem o perfumach z Action, a tak przy okazji się pochwalę, bo ten film pobił jakieś rekordy oglądalności, to chyba 20 tysięcy w ciągu kilku dni, także bardzo dziękuję, zaraz tu sprawdzę na telefonie. A Państwa zachęcam do podziwiania mojej kreacji, która wpisuje się w motyw miesiąca, czyli mimoza na kanale rządzi. Zaraz będą perfumy, także nie uciekajcie. Perfumy mimozowe. Dotarłam do takowych z Oriflame. Ale tak właśnie z ciekawości zaglądnę na ten film o perfumach z Action. I przy tym filmie pojawiło się takie pytanie od Wicki, żebym sprawdziła perfumy Leya Lenora na okoliczność, do czego są podobne. No to powiem tak. No, jak widzieliście w tym filmie, w pudełku wstydu miałam tych perfum tak 21 tysięcy. Film pod tytułem Czy warto kupować perfumy w Action? I tam będzie pokazane takie pudełko wstydu z perfumami Leya Lenora. Taka marka własna Action. No i tam się pojawiły dwa zapachy, przynajmniej w moim sklepie. Spicy Musk Citrus i Fresh Tuberose Jasmine Scent. I tak jeszcze Wam powiem, że jak już wyjęłam te dwa flakoniki, to widzę, że na nich nie ma nazwy. No ale tak wnioskuję, że po kolorze, że zielony będzie do zielonego, No myślę, że tak, to by było najlogiczniejsze. O, tu na białym tle, może lepiej widać. Bo jest tylko napis Leya Lenora, tego zapachu Fresh, tej nazwy Fresh Tuberose Jasmine Scent nie ma, nie ma tutaj na naklejce. No to są te taniutkie perfumy, więc tam oni po prostu zawsze dążą do takiej maksymalnej unifikacji. I pani pytała właśnie, do czego te perfumy są podobne. Spicy Musk Citrus Scent. Ja powiem na razie tyle. Generalnie te taniuśkie perfumy bardzo źle się testują, one się bardzo źle rozwijają. One były po 6,90 za 50 ml bodajże, tak. Najpierw jest dużo alkoholu, nuta głowy bardzo często bardzo odbiega od tego, co będzie potem. Także trzeba kilka godzin gdzieś tam poczekać, żeby ten zapach się utrzymał, jeśli się utrzyma przez tyle godzin. Ale moim zdaniem jest to opowieść być może nawiązująca do Zen Shiseido, ale być może do którejś opowieści So Elixir Yves Rochera. Generalnie motyw pochodzi od Coco Mademoiselle, ale to nie jest blisko tego zapachu. Bliżej może tych pozostałych, ale jeszcze jestem w trakcie testowania. No tu jest właśnie ta nuta, którą wymyśliła Chanel, robiąc perfumy Chanel Coco Mademoiselle, a potem już wszyscy mają własną wersję tegoż zapachu. Tegoż jaśminowca, białokwiatowca. Nie jestem w stanie nawet stwierdzić, że on jest bardzo, bardzo białokwiatowy. Na razie są owoce. Nie wiem jakie. No jeszcze będę wracać. Wczoraj kupiłam, testuję od kilku godzin. Także tak, to są moje pierwsze zakupy. No drugie bardzo ważne, no to muszę się pochwalić. Mimoza. Jakby ktoś pytał, skąd to jest bluzka z mimozami, nie wiem, gdzieś na Vinted kupowałam rok temu dużo różnych motywów kwiatowych i tak mnie jakaś intuicja tknęła, że może się takie żółte kwiaty przydadzą do któregoś filmu na wiosnę. Także proszę o łapkę w górę za intuicję około perfumowo-filmową i za to, że znalazłam tą bluzkę w ogóle. To przez przypadek. Kochani, mimoza. Mimoza kwitnie teraz. Już nawet miałam tu komentarz od jednej widzki, że już na, nie wiem czy już, ale że na Krymie kwitnie. Zaglądniecie gdzieś na strony miasta Grasse, gdzieś tam na Facebooku na przykład, to znajdziecie kwitnące mimozy. No, tak wygląda. To jest taki kwiat, który w krajobraz się wpisuje tak jak nasze forsycje, czyli te żółte kwiaty, krzewy kwitnące, zanim jeszcze cokolwiek się zazieleni. I tu jest bardzo podobna historia, ale zapach zupełnie inny. Mimozę się ścina, robi się z niej perfumy. Z naszej forsycji się nie da, bo zapach jest bardzo, bardzo delikatny. Natomiast tutaj ten zapach jest wyrazisty. Znam mimozę z różnych perfum. Jest tu częściowo temat zapodany w filmie pod tytułem Perfumy na luty. Mimozami zima się kończy. I muszę powiedzieć, że tutaj ta mimoza wybrzmiewa inaczej niż myślałam, jak powinna wybrzmiewać, bo ja tej nuty nie znam, nie byłam w Grasse. Nie wiem, jak pachnie mimoza.
Ale czasem z tejże linii Oriflame można trafić nieźle pachnące perfumy, na przykład biały bez bardzo im się udał. Także jeżeli chcecie film o tych perfumach Oriflame, bo one są nawet całkiem niedrogie, jak się trafi na 50. Te kupiłam na Vinted, już podobno są niedostępne, ale jeszcze widzę. Z kosztami przesyłki są po 50 zł, także no nie wiem, ale na Allegro za 30 kilka złotych widziałam te 50 różnych innych zapachów poza właśnie mimozą. Także biały bez jest absolutnie fantastyczny. I zachęcona tym białym bzem kupiłam też fiołka, a fiołek to było rozczarowanie, tu już jest większa pojemność. No z fiołkiem moim zdaniem współczesne perfumiarstwo ma bardzo duży problem. Powiem bez ogródek, nie znają fiołka. Znają fiołka z innych perfum okołofiołkowych, a ten zapach okołofiołkowy to jest mieszanka nut irysowych, pudrowych i owocowych, co daje taki efekt jak w Insolence Guerlain. Bardzo ładny zapach, bardzo przyjemny, bardzo świeża woda kolońska, ale nie fiołkowa. Także jak chcecie Państwo opowieść o tychże perfumach, to dajcie znać, może dokupię, ale właśnie moje kupowanie w tym roku polega na tym, że nie kupuję dla siebie, tylko kupuję na potrzeby filmu. Bo mam właśnie te trzy wspomniane, ale mam też od widzów kilka flakoników. Sensual Jasmine, a nawet jest trochę jeszcze płynku. Jest gdzieś lawenda, Cool Lavender. No nie wiem, czy coś wywącham z niego. Bardzo ciekawa linia. Innocent White Lilac miałam, no ale puściuteńki. I co tu jeszcze jest? Delicate Cherry Blossom. To też może tego nie być, ale widziałam, że tego trochę gdzieś tam w internetach jest. A to jest lawender, właśnie tak wyglądał. To taka pewnie męska woda. No tak, rzeczywiście wybrzmiewa taką ładną, kolońską wodą, troszeczkę w starym stylu. I teraz jeszcze zostały dwa gagatki, którym się chcę pochwalić z aukcji internetowych. Słuchajcie, kto oglądał mój film z kolei o perfumach z Allegro tanioszkach, to tam są perfumy Otto Kerna. I upolowałam miniatureczkę, która mi się sama wyświetliła. Zobaczcie, jak te profile nas, jak ta rzeczywistość internetowa nas diagnozuje. Pojawił mi się Otto Kern. Nie wiem, jak go wam tu pokazać. W takiej wersji, to może tak, na białym tle. To są perfumy, które są już... Nie, one nie są na rynku. One się pojawiły wiele dekad temu. 90 któryś rok, już Wam powiem. Noa Noa by Otto Kern. Otto Kern to jest taka średniopółkowa marka odzieżowa. Robi ubrania bardzo dobrej jakości, a perfumy bardzo, bardzo przyzwoite. 1999 rok. I nigdy tych perfum nie wąchałam, ale w książce o perfumach, jednej z pierwszych, jaką przeczytałam, widziałam reklamę tychże perfum. A potem dotarła taka do mnie informacja, że kiedy bodajże w 98 roku Noa od Cacharel wchodziła na rynek, to miała być Noa Noa właśnie. Bo najpierw była Anais Anais, potem było Lulu i miała być Noa Noa, ten okrągły flakonik. Ale ponieważ była ta Noa Noa, W związku z tym to jeszcze za mało czasu minęło od premiery tegoż zapachu, żeby no, pozwolić sobie na coś takiego. Zresztą boje pomiędzy producentami perfum o nazwy są zawsze duże. No i pierwsze oczywiście co zrobiłam, to zrobiłam rzecz może mało mądrą, bo produkt w sumie niewiadomego pochodzenia naniosłam na skórę, przetestowałam i wydały mi się męskie, że brzmią jak chyba te perfumy Sergio Tacchini, które ostatnio wąchałam przez chwilę. I pomyślałam sobie, a może to coś jest nie tak, może kupiłam produkt wadliwy. Ale popularna encyklopedia internetowa, jaką jest Fragrantica, podaje, że to jest szyprowo-kwiatowy zapach. Ma się zaczynać miętą, galbanum, no to są takie męskie nuty, często w męskich występują. Kasja, no to kasja to jest często nazwa mimozy, ale to muszę sprawdzić, bo właśnie w tłumaczeniach, w nazwach jest bardzo dużo takich nieścisłości, przekłamań, nazwy zwyczajowe mieszają się z nazwami po prostu tymi właściwymi, naukowymi i tak dalej. Także będę jeszcze sprawdzała, korzystam głównie z opisów po angielsku, bo się im więcej tłumaczeń, tym więcej właśnie wtedy się wkrada błędów, a w dobie Google Tłumacz to już w ogóle trzeba bardzo, bardzo uważać. Czyli zaczyna się tak właśnie świeżo, wytrawnie i rześko. I tu Wam powiem, że właśnie ta wspomniana mimoza taka właśnie jest, ona jest trochę uniseksowo-męska. To rzeczywiście chyba jest ten ogórek, o którym mówił pewien perfumiarz. Tu są nuty też liści, fiołka i ogórka i melonu. Trochę wanilii. Tak, to chyba ten zapach jest udany. I tak ona zaczyna się męsko, ta opowieść. I nawet jest balsam jodłowy. A potem zaczyna się troszeczkę bardziej kwiatowo, bo jest irys. No irys, jak jest dodawany do perfum, to on tam swoją pracę wykonuje, takie pudrowe nuty. Nawet jest mech dębowy. Także myślę, że to był bardzo ciekawy, bardzo bogaty zapach, ale wtedy w latach 90. pojawił się Trezor, który miał prostą konstrukcję, taką kwiatowo-pudrową, brzoskwiniową i tych wszystkich nut męskich już ludzie chyba nie chcieli. Chcieli od tego odpocząć, potem się takie nuty pojawiły. Więc Noa Noa nie zawojowała rynku. No i kupiłam jeszcze drugiego gagatka. Polowałam, przyznaję, na te perfumy. Mam od widza pusty flakonik flankera tegoż zapachu, więc jak będziecie zainteresowani, mogę spróbować zdefiniować. I tu też podobnie naniosłam na skórę też niewiadomego pochodzenia rzecz. Bardzo duży błąd, już chyba muszę się pilnować. To jest Christian Lacroix C'est la Vie. Ja pamiętam premierę tych perfum, ona była taka bardzo spektakularna. Christian Lacroix był wtedy na topie. Taki barokowy styl, jaki on proponował, był bardzo modny, był bardzo lubiany. Jakieś złote guziki, dużo marszczeń, jakieś bufiaste ubrania. Tak na bogato, to jakoś pasowało. To był właśnie rok, już Państwu powiem. A też był to rok 1990, czyli właściwie już te lata 80. się kończyły, ale można powiedzieć, że to, co Christian Lacroix wtedy w modzie proponował, były te lata 80., ale w absolutnie doskonałej formie. Ale to się tak nagle urwało i się skończyło. I te perfumy też częściej były krytykowane niż chwalone. To nawet widzę, jakiś osad jest na dnie. To jest kwiatowiec taki W klasycznym stylu, troszeczkę w nowocześniejszy sposób podany, ale tego się nie czuło. W momencie, kiedy się pojawił Angel, w momencie, kiedy się pojawił Trésor, to właściwie ta stara opowieść perfumowa właściwie kończyła się na jakiś czas i w zasadzie należało ją przerwać i zaproponować coś nowego, a potem ewentualnie wrócić. Jakież tu są nutki? No, na Fragrantica nie podaje za wiele nutek, podaje perfumiarza Edwarda Fleshera, którego kojarzę z takich bardzo ciekawych kreacji zapachowych dla Diora między innymi. A Parfumonet podaje takie nuty. Goździk, tuberoza, aldehydy, kwiat pomarańczy, osmantus, który z kolei jest patronem roku na kanale. Ale perfum właśnie, nie wiem, nie mogę znaleźć. Tak, tak wygląda osmantus. Oj, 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 oj. Czyli tak, osmantusik, patron tego roku i mimoza, patron miesiąca. Także jak widzicie, Oriflame, dzięki Ci Oriflame, że robisz takie rzeczy w sumie trochę pod prąd, czy obok głównego nurtu. No i dużo takich właśnie bardzo, bardzo pięknych, kwiatowych zapachów. Myślę, że też to był z takich testów, wnioskuję, nawet pobieżnych, że to był bardzo ładny i dopracowany zapach, bogaty, ale nie trafił w swój czas. Trafił dokładnie na końcówkę tego cyklu, który był ciekawy, ale już się po prostu kończył. Czyli tak w ubraniach, jak i w perfumach Christian Lacroix no, osiągnął mistrzostwo, ale już to był ten czas, kiedy ludzie szukali już czegoś nowego. Ale wracając do naszych baranów, czyli do naszej mimozy, która w tym miesiącu jest na kanale, 2022 rok, pudrowa mimoza, taka nazwa, bergamota, cytryna, mandarynka, mimoza właśnie, jaśmin, jaśminowiec, róża, heliotrop, białe drzewo i wetiwer. To tyle ciekawostek związanych z miesiącem roku, z kwiatem roku, z wonią roku. No, jak widzicie, no niestety zakupy poczyniłam, ale nie do własnej garderoby, tylko do, powiedzmy, dla celów poznawczych. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa!